Pozwolę sobie wygłosić ten referat na siedząco, żeby mieć dostęp do możliwości tutaj uruchamiania tej prezentacji. Bardzo dziękuję za zaproszenie na tą konferencję. Zacznę od tego, że stan rozpoznania księgozbiorów w Bibliotece Raczyńskich pod kątem proweniencyjnym to jest około 6000 woluminów w tej chwili. Jest to mniej więcej, powiedzmy, około połowy starodruków i inkunabułów, które w zasobie tej biblioteki się znajdują. Jeśli chodzi o druki poklasztorne, to jest 1000, jak Państwo widzicie, 685 woluminów, które należały do 79 konwentów i 19 różnych zgromadzeń zakonnych. Tutaj przygotowałem takie krótkie zestawienie, żebyście Państwo mogli zobaczyć, jak mniej więcej to się kształtowało, które zakony, w których miastach, z których konwentów mamy w zbiorach Biblioteki Raczyńskich starodruki, tudzież inkunabuły. Jest tego całkiem sporo. Jezuici są dość silnie reprezentowani, jeśli chodzi o poszczególne konwenty, natomiast ilościowo jest to stosunkowo niewielki zbiór. 9 kolegiów, jedna rezydencja, 41 woluminów, w tym 3 inkunabuły. Jak Państwo widzicie, miast, z których te druki, w których konwenty się znajdowały, z których te druki pochodzą, jest 10. Do wiodących pod względem proweniencyjnym w Bibliotece Raczyńskich należą Wrocław, Poznań, no i potem wszystkie właściwie poza Wiedniem to są pojedyncze egzemplarze, na których ja się tutaj nie będę skupiał ze względu na to, żeby w tym krótkim przedłożeniu móc Państwu powiedzieć jak najwięcej takich interesujących rzeczy. Zacznę od Wrocławia, to jest jeden inkunabuł i 16 starodruków. Większość z nich pochodzi, jak Państwo tu widzicie po wpisie, z kolekcji archidiakona i biskupa sufragana wrocławskiego, który w 1693 roku podarował swój księgozbiór wrocławskim jezuitom. Poza tym tak mniej więcej chyba 3 lub 4 tylko, które się zachowały w bibliotece, nie pochodzą z tego zbioru.
Skąd te druki, to może w konkluzji powiem, skąd te druki w zbiorach Biblioteki Raczyńskich i kiedy one przybyły, ponieważ jeśli chodzi o druki w ogóle poklasztorne, to są trzy takie zasadnicze drogi, którymi one trafiły do zbiorów Biblioteki Raczyńskich. W ogóle kolekcja Silesianów w Bibliotece Raczyńskich myślę, że należy do jednej z największych poza Śląskiem w Polsce. Większość tych druków, które trafiły w ręce jezuitów, jest ozdobiona takim przepięknym ekslibrysem miedziorytniczym. Landnica. Tam chyba w dwóch egzemplarzach widać, że ktoś się pokusił, żeby pozyskać to do jakiejś kolekcji, bo one są wycięte, natomiast, czy wyklejone z okładziny górnej oprawy, natomiast w większości przypadków ten ekslibrys się zachował, więc oprócz wpisu, tak, mamy jeszcze ten znak własnościowy bardzo, bardzo piękny. Natomiast w przypadku pozostałych woluminów, które z tego zapisu nie pochodzą, jak Państwo widzicie, to są takie typowe wpisy Collegium Wratislaviensis Societas Jesu 1713, w innych przypadkach po prostu Societas Jesu Wratislaviensis bez daty. Tutaj jakiegoś szczególnego odstępstwa nie ma. Tutaj jeszcze jeden taki przykład takiego wpisu niepotwierdzającego tego nadania, ale sądząc ze zbieżności dat 1678, myślę, że jest duże prawdopodobieństwo, że wcześniej ten druk mógł krótko należeć, chociaż data wydania w Poznaniu też jakby budzi moje wątpliwości, ale mógł do archidiakona i biskupa wrocławskiego należeć. Nie da się tego w tej chwili rozstrzygnąć. Tutaj pojawia się jeszcze jeden element, stempel Biblioteki Raczyńskich, taki najstarszy z tych znaków własnościowych biblioteki, którego bibliotekarze używali w drugiej połowie XIX wieku w Bibliotece Raczyńskich. Następna pod względem ilościowym kolekcja to są inkunabuły, jeden inkunabuł i 12 innych starodruków pochodzących ze zbiorów Kolegium Poznańskiego. Większość z nich jest opatrzona takim wpisem, jak tu Państwo widzicie, inscriptus, sam nie mogę się doczytać, katalogo, tak, librorum Collegii Poznaniensis Societas Jesu, to jest data 1613. I większość tych wpisów w tych drukach, które posiadamy po jezuitach poznańskich, właśnie tak wygląda.
Tutaj wybrałem takie ciekawsze przykłady, bo przynajmniej dwa woluminy pochodzą z darów. I tu jest pierwszy z takich darów, pochodzący z nadania Andrzeja Wilczka, prepozyta kościoła Świętego Marcina. Jak Państwo widzicie, tam jest ten wpis prepositi sub urbi Poznaniensis ad Sancti Martini. A więc prawdopodobnie sporo takich woluminów musiało w tej kolekcji pojezuickiej się znajdować. Jak mówię, w Bibliotece Raczyńskich mamy dwa. Ten jest o tyle ciekawy, proszę Państwa, że ten wpis pozwala zidentyfikować również to, co znajduje się na oprawie tego woluminu, bo proszę zobaczyć, mamy tutaj super ex libris literniczy AW i na dole datę 1641. Ten wpis nie pozostawia wątpliwości, z czyim znakiem własnościowym mamy do czynienia. Drugi taki przykład, Inscriptus Catalogo Collegii Poznaniensis Societas Jesu. W dolnej części znajduje się jeszcze jeden wpis, już go Państwu pokazuję. Jest to wpis dotyczący donacji dokonanej przez biskupa poznańskiego Adama Konarskiego Anno Domini 1572. I tutaj oczywiście Adam Konarski de Kobylino, Episcopus Poznaniensis Collegii Poznaniensis Societas Jesu Dedit. Tak, to są takie dwa ciekawe przypadki, które pozwalają na tą identyfikację darczyńcy. Jak Państwo widzicie, tuż przed śmiercią właściwie ten legat się pojawił, bo biskup zmarł w 74, legat jest z 72 roku. No, więc to też ciekawe, że jakby hierarchowie poznańskiego kościoła, biskupi myśleli o tych donacjach, bo wydaje mi się, że w dużym stopniu wśród badaczy tutaj środowiska poznańskiego dominowało takie przekonanie, że biskupi to przekazywali te swoje księgozbiory albo do kapituły, albo do kolegium lubrańskiego. Okazuje się, że jednak to nie jest takie oczywiste. Jako ciekawostka, to są dosłownie pojedyncze rzeczy. Tu akurat wolumin z Lwowa, to jest nabytek powojenny, który trafił do Biblioteki Raczyńskich. Większość tych nabytków pochodzi z antykwariatu Domu Książki i była kupowana pomiędzy rokiem 50, 51 a 64. To właśnie, więc tu jakby pewnie stąd mnóstwo tych woluminów jest w jednym egzemplarzu, tak? Nie są to jakieś kompleksowe zakupy, tylko takie pojedyncze, nie chciałbym powiedzieć, że przypadkowe, ale jednak myślę, że tutaj często też decydowało miejsce wydania tych druków, no bo Lwów, Poznań to tutaj żadnych jakichś szczególnych powiązań między tym drukiem pojezuickim nie ma. Rezydencja w Międzyrzeczu też Państwu pokazuję, bo tutaj z kolei ta zapiska jest troszeczkę proweniencyjna, troszeczkę inna na tle tych pozostałych. Nie ma tu mowy o kolegium, tylko o rezydencji międzyrzeckiej jezuitów. I oczywiście ten wolumin też pochodzi z tak zwanego dawnego zasobu, czyli jeszcze sprzed I wojny światowej. I tak zupełnie już na koniec, żeby pokazać, jakimi drogami te woluminy do nas trafiały, mamy trzy woluminy starodruków z Wiednia. Jak Państwo widzicie, rok wydania to jest 1552, ale już w 54 trafił ten wolumin, trafił do kolegium jezuickiego. Teraz droga tego woluminu wydaje się niezwykle ciekawa do poznania, ponieważ w woluminie tym znajdujemy takie znaki własnościowe. Jest na górnej, na odwrociu karty frontyspisu znajdujemy taki stempel, a na górnej i dolnej okładzinie super ex libris herbowy i literniczy jednocześnie. Ten znak własnościowy należał, jak Państwo widzicie, do opata Brumowskiego, benedyktyńskiego opata, który w 75 roku został powołany przez cesarza do nadwornej komisji do spraw duchowieństwa i wyjechał do Wiednia. A w swoim macierzystym klasztorze pojawił się stosunkowo rzadko, ale widać, że biblioteka leżała mu na sercu i księgozbiór również, ponieważ bez wątpienia po tym 75 roku musiał ten wolumin nabyć od jezuitów wiedeńskich. I co ciekawe, z tego benedyktyńskiego klasztoru, proszę Państwa, wolumin ten trafił potem do klasztoru również benedyktyńskiego na Legnickim Polu. Tutaj potwierdza to ten wpis, który w dolnej części wyklejki górnej okładziny Państwo widzicie. Potwierdza również ten tak zwany biszingowski ekslibris, który jest w górnej części, ja go tu przybliżę, który pierwotnie był wydrukowany dla jakiegoś klasztoru Lebus, ale ta nazwa jest przekreślona i ręcznie dopisano nazwę klasztoru na Lednickim Polu. I to jest też ciekawe, tak, że mamy rok 75, kiedy opat Brumowski wyjeżdża do Wiednia, ale proszę Państwa, już pod koniec tego XVIII wieku ten druk musiał znajdować się na Śląsku, ponieważ w wyniku likwidacji, kasacji tych klasztorów śląskich, ten ekslibrys tak zwany bischingowski, typograficzny, jest datowany na rok 1811, więc między 75 rokiem a 1811 bez wątpienia już był na Śląsku, a w 1800 czy około 1811 trafił do Wrocławia. W woluminie tym znajdujemy także stempel potwierdzający, że książka ta była dubletem z Biblioteki Uniwersyteckiej we Wrocławiu. Ten stempel w literaturze jest datowany na drugą połowę wieku XIX. Jest to datacja zupełnie błędna. Dlaczego przed 27? Proszę Państwa, dlatego że głównym kierunkiem przybycia do Biblioteki Raczyńskich księgozbiorów ze Śląska jest wielki zakup dokonany przez hrabiego Edwarda Raczyńskiego właśnie w 1827 roku, czyli ten stempel dubletowy Biblioteki Uniwersyteckiej bez wątpienia pochodzi sprzed 1827 roku. Także w świetle tego, co do tej pory udało mi się ustalić, mamy takie trzy zasadnicze obszary, którymi druki poklasztorne, w tym jezuickie, napływają do zbiorów Biblioteki Raczyńskich. Pierwszy z nich to jest właśnie ten wielki zakup dokonany przez Edwarda Raczyńskiego w 27 roku, czyli na 2 lata przed otwarciem biblioteki, który szacowałbym w tej chwili na poziomie rozpoznania tego księgozbioru na ponad 1200 woluminów już. Myślę, że
4 minuty. 4 minuty.
4 minuty, dobrze, już zmierzam do końca. Tutaj druki pojezuickie są stosunkowo słabo reprezentowane. Drugi taki moment, kiedy tych woluminów poklasztornych, w tym pojezuickich, przybywa, to jest rok 1938, kiedy biblioteka dokonuje największego w swoich dziejach zakupu w okresie międzywojennym kolekcji mieszczańskiej po Latanowiczu. Od jego spadkobierców to był taki kolekcjoner, który kupował wszystko właściwie, co mu wpadło w ręce. Miał ogromną kolekcję do Do tego stopnia to go pochłaniało, proszę Państwa, że tak się zadłużył, mimo bardzo, bo on był biegłym rewidentem, więc miał dużo pieniążków, ale do tego stopnia to kolekcjonerstwo go pochłaniało, że ogromnie się zadłużył i nie potrafił się tej swojej kolekcji chociaż w części wyzbyć, żeby te długi spłacić, i popełnił samobójstwo. Jego żona i córka, które przejęły tą kolekcję, nie zdawały sobie sprawy do końca z tego, jaka jest wartość tej kolekcji i za stosunkowo niewielkie pieniądze, jeśli mogę tak powiedzieć, ta kolekcja została przez Bibliotekę Raczyńskich, poza kolekcją złotych monet, która została osobno sprzedana, zakupiona przez Bibliotekę Raczyńskich. Ówczesny dyrektor Biblioteki Raczyńskich, dr Wojtkowski, późniejszy profesor KUL-u, chcąc jak najbardziej zbić cenę, pisał w takim inwentarzu przygotowanym wspólnie z Marianem Swinarskim, książka niskiej wartości, ponieważ to jest dublet. Taka zapiska na przykład widnieje przy pierwszym wydaniu dzieła Mikołaja Kopernika, które pochodziło ze zbiorów Heweliusza. Tego egzemplarza oczywiście nie mamy. Tak? Kronikę świata Hartmana Schedla wycenił na 500 zł, przedwojenne 500 zł, więc biblioteka dokonała bardzo korzystnego zakupu. I to jest drugi z takich obszarów napływu tych druków pojezuickich. I trzeci, proszę Państwa, to są właśnie, o czym już wcześniej wspomniałem, to są zakupy, w tym tych pojedynczych egzemplarzy druków pojezuickich, dokonywane w latach 50. i 60. wieku XX, już po II wojnie światowej. Tworzą one jakby taką osobną podkolekcję w zbiorach Biblioteki Raczyńskich. To myślę, że właściwie na tym, żeby już nie przedłużać, zakończyłbym swoje wystąpienie. Dziękuję za uwagę.